Wściekły i mściwy. Taki jest polski premier w opinii nawet zaprzyjaźnionych z nim mediów i polityków.
Jest rudy i mściwy. Kanaliem nawet bym powiedział.
Zdolny zatem jest posunąć się do wszystkiego.
To nie jest wesele.
Nawet przyłapany na kłamstwie w sprawie oszczerstw w kierunku amerykańskiego prezydenta
Amerykańskie służby. Trump został wręcz zwerbowany przez rosyjskie służby 30 lat temu.
kłamie bez mrugnięcia okiem.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem.
I znów można powiedzieć, że ubrał się diabeł w ornat i ogonem na mszę dzwoni.
Mam 5 prostych przykazań.
Pierwsze z nich to nie atakuj polskich służb i wojska. Zdrowy rozsądek podpowiada, że premier apeluje do swojego kolegi z dawnej partii.
Panie Marszałku
Tak nie postępują żołnierze. Śmiecie po prostu. To nie są ludzkie zachowania.
Albo też do koleżanek i kolegów posłów z obecnego Sejmu.
Może ja podejdę bliżej, nagram pana bliżej. Twarz zeskanujemy i może uda się znaleźć.
Jednocześnie można pomyśleć, że pewnie to przekaz do strategicznych mediów Tuska. Donald Tusk moralizuje cały naród.
i od nas wszystkich. Dlatego zwracam się jeszcze raz do każdej Polki, każdego Polaka i szczególnie do każdego na tej sali w pałacu.
Realnych sukcesów gospodarczych brak, zatem premier znów stara się zagrać na emocjach.
Czas to się skończyło, aczkolwiek widzimy w tym momencie ogromną w ogóle hipokryzję, chociaż nie wiem, czy to może być hipokryzja, czy może bardziej jakaś amnezja ze strony koalicji 13 grudnia.
No to jeśli panowie i panie z obozu Tuska nie pamiętają, to dalej przypominamy. A co mówił ten sam człowiek, kiedy to z Białorusi Łukaszenka z Putinem wysyłali do nas agresywnych migrantów?
To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
Wielu jednak to nie dziwi, bowiem Donald Tusk był architektem resetu z Rosją w trakcie swoich pierwszych rządów.
Ze swojej strony z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu w tryby nie sypał.
Swoi posłuchali, bo po latach odpowiedzialny za dyplomację z otoczenia Tuska przekonywał.
Putin to nie Stalin. Prezydent Putin, jeśli morduje, to detalicznie, a nie hurtowo.
Ewidentnie Donald Tusk i jego ludzie w lustro nie patrzą. Tusk to bowiem też architekt polaryzacji społeczeństwa. To on wymyślił Janusza Palikota, który rozpoczął ten proces. Wielokrotnie łgał na temat polskiego prezydenta.
Pijemy za to, że prezydent Polski Lech Kaczyński nie był alkoholikiem.
Notabene karma wróciła. Palikot odpowiada teraz za oszustwo ludzi na wielką skalę przy produkcji alkoholu. Kolejne punkty prawdziwego państwowca według Tuska to oczywiście uderzenie w prezydenta, czyli koniec z wetami, szantaż wojną, czyli konieczność poparcia Ukrainy i ślepa miłość do Unii Europejskiej.
Bardzo się cieszę, że otwieramy Radę Bezpieczeństwa Narodowego. Mam
Nie wolno źle mówić o Brukseli, koniec kropka. Ani słowa zatem o migrantach czy zielonej polityce.
Widzimy, że Donald Tusk zagęszcza atmosferę, przyspiesza tą walkę i nie będzie odpuszczał. Początek jesieni to mamy w ogóle takie pozbieranie się Donalda Tuska w wielu sprawach takich propagandowych, komunikacyjnych.
Tak postawioną sprawę młodzież nazywa trollingiem. Z kolei purysta językowy zdefiniuje jako cyniczną grę.
Moi poprzednicy rzucili się do rządu niemieckiego formą.